Jesteśmy meliną.
Ja się za melinę nie obrażam.
Ja się obrażam. Ja nie jestem żadnym meliniarzem.
Tak?
Tak. Byłeś takim prymitywnym, nielubionym zakolakiem.
Widzieliście Mateusza z fryzurą Rutkowskiego?
Oj, to...
Spotkamy się tutaj, aby pewne sprawy sobie wyjaśnić, uplastycznić, porozmawiać o detalach.
Naczelny prowokator kraju.
No. Jego żona mówiła, że też go nie lubiła, dopóki go nie obejrzała w telewizji.
No oczywiście. Ten program odmienił moje życie, nawet moja żona mnie polubiła.
Tak, zaczęli się kochać od roku. U mnie na Podkarpaciu zawsze słowo było droższe od pieniędzy i no i tak jak, tak jak się umówiliśmy, tak zrobiliśmy i, i zaczęliśmy tę naszą...
Proszę nie regulować odbiorników. Dzisiaj to nie jest hejt park z Mateuszem Borkiem. Krzysztof Stanowski.
Stanowski! Mam nadzieję, że, że Stanowski słyszy nas w tym momencie gdzieś tam w szczerym polu, o ile jeszcze nadal stoi w pociągu Intercity.
Pociąg mu stanął, tak? Jedzie z zawrotną prędkością zero kilometrów na godzinę.
Zawsze coś, Zawsze coś.
Ja muszę powiedzieć, że...
Znaczy umówmy się, że Krzysiek ma jeden głos czterech, także jak będzie trzy jeden, to nie ma, nie ma znaczenia, jakie będzie jego zdanie.
No no właśnie, No właśnie.
Takiego...
Ty robisz live'a teraz?
Nie, tak sobie nagrywam, żeby mieć pamiątkę z ostatniego naszego tutaj, wiesz, zebrania zarządu, jesteśmy na antenie.
okay, Okay. Dobra, to ja mam zaraz
Ale ty to na Instagrama wrzucasz, czy?
Nie, nic nie wrzucam, tak sobie nagrywam, żeby mieć.
Ale to nie nadajesz teraz w tym momencie.
Nie, nie, nie. Nie robię konkurencyjnej transmisji.
I tak za zawsze nagrywasz, jak z kolegami się spotykasz?
Nie, ja nie nagrywam, ale znam twoich kolegów, co nagrywają.
Raz chciałem zrobić fotki z jednego miejsca.
To był pierwszy, pierwszy przypadek, gdy to kto inny miał wypadek,
raz...
ja Muszę ci powiedzieć, że ten sam żart przeszedł mi przez głowę, ale się powstrzymałem.
a nie Robert Kubica. Ale ja nie mogłem się powstrzymać.
No i właśnie Ten, w ten sposób załatwiłeś, że już nie podpiszemy żadnej umowy z Orlenem.
na bulwarach.
Wiesz, no fajnie, fajnie, fajnie to słyszeć, bo to...
ja mam, ja Jedno pytanie, czy Tomek Zimoch się pojawi?
tak? Zapraszamy polityków?
Czy jemu, Czy jemu właśnie polityczna rzecz teraz nie pozwala?
Nie. Nie, chyba.
Chyba nie?
Chyba nie.
Ja bym swoje wesele chciał przeżyć jeszcze raz, bo nieskromnie powiem, że była bardzo dobra impreza, a Aha. niektóre jej elementy mi umknęły.
A, rozumiem.
Poważnie?
Nie.
Finału igrzysk e, słuchałem w radiu na obozie harcerskim i sto osób wokół jednego małego radyjka po prostu nastawionego na maksa.
Telewizora nie mieliście?
Jakoś w tym lesie nie było, wiesz?
Twitter był takim fajnym miejscem, że się dużo rzeczy człowiek dowiadywał, że mógł błyskawicznie jakby skrócić proces taki dotarcia do wiedzy.
Ale tak,
Dzisiaj, dzisiaj momentami to jest siek.
A ja się lubię napierdalać na Twitterku.
No, ja, no wiadomo.
No, pamiętam, kiedyś opowiadałeś, że...
Ty generalnie masz takie, powiedziałbym, że dosyć osobliwe hobby.
Lubisz tam wywołać taki, podlać, jak zapruszyć, podlać benzyną i czekać, co się wydarzy.
Lubisz, lubisz te gównoburze twitterowe.
Spodnie dopasowane, szczerze mówiąc, jakbyś malował troszeczkę. Tak, poplamione.
Zebranie zarządu kanału sportowego z udziałem prezesa kanału sportowego Tomasza Smokowskiego.
Dzień dobry, wieczór, dobry wieczór.
Mateusza Borka, potężnego buraka, bura kanału sportowego oraz Krzysztofa Stanowskiego.
Jak zwykle mnie nic ciekawego nie ma do powiedzenia, no, po prostu tylko ja.
Właśnie, nie, Zero. Przedstawiającego stanowisko.
Jak Nie, no, jak nie? Naczelny prowokator kraju.
No, to
tak?
Tak, cały czas prowokuje.
Intryga. Zero. Pracowali w jednym małym pokoju razem i przez kilka lat mówili sobie na pana. I praktycznie nie rozmawiali ze sobą, to było dziwne.
Ale, ale, Wiesz co? Ale A ja właśnie mam takie przemyślenia, że popełniłem w życiu w tej materii wiele błędów, po, pozwalając różnym ludziom przejść na ty.
siedzieli w jednym pokoju.
Panie Mateuszu, pan ze mną przeżył wszystko.
Słuchaj, nie wszystko wiem.
Wiem, wiem, mnie kobieta po ośmiu latach zostawiła. Mamy dziecko sześcioletnie.
Ale była zazdrosna o Mateusza?
Proszę?
Była za...
Czy pan Marek jest jakąś rodziną do Mateusza Borka? Bo tutaj na czacie widzę, że podobieństwo, że tutaj niby brzydsza wersja pana Mateusza Borka.
Posłuchaj, Posłuchaj, siedzisz tam sobie na kanapie, czterech kumpli cię klepie.
Że ja bym siedział koło ciebie na tej samej kanapie.
Takiego pytania byś nie zadał.
I takiego pytania byś nie zadał. Jeszcze jak mi powiesz o... o
Jakoś nie przepadałem za panem Stanowskim, a teraz Punktualnie trzynasta i stanowisko, naprawdę y, polubiłem pana za ten program i y, ogólnie bardzo zmieniłem o panu zdanie.
ja też nie.
Dawid, mi jego żona mówiła, że też go nie lubiła, dopóki go nie obejrzała w telewizji.
No oczywiście. Ten program odmienił moje życie, nawet moja żona mnie polubiła.
Tak, zaczęli się kochać od roku.
Ludzie mnie lubią nagle, nie wiem, w ogóle nie potrafię się odnaleźć w tej sytuacji. Coś jest, coś, co poszło nie tak w moim życiu?
Byłeś, byłeś takim prymitywnym, nielubionym zakolakiem.
Było tak I było to zajebiste, było to zajebiste.
Za, za, zaczęli ci ludzie Ale generalnie to ja ci tutaj muszę udzielić paru rad, bo ci kilku rzeczy brakuje.
Musimy cię...
Ty musisz bardziej grać na siebie, ta kamera, wiesz, ty tak za bardzo się koncentrujesz na gościach, to musi być ja tutaj. Zabraliśmy go do doktora Szczyta, zamieniliśmy urodę radiową na telewizyjną i <laughs> zrobimy z niego gwiazdę.
Ostrzegli mnie nawet, dzisiaj mnie ostrzegli, zobacz no. Ostrzegli mnie. Widzieliście Mateusza z fryzurą Rutkowskiego?
Oj, to...
To jest hit.
Krzysiu, możesz?
Tak cię widzę.
Mati, Mati.
Tak cię widzę.
Czy po ostatnim klasyku nie było pomiędzy panami żadnych dymów, bo wiadomo, że pan Mateusz to Real, Krzysiek to raczej Barcelona, to zresztą widać.
Żadnego problemu i żadnych dymów, bo no tak, ja już nie chciałem kopać leżącego, a Krzysiek nie miał argumentów, żeby podjąć jakąś polemikę dotyczącą tego meczu.
Rozumiem twoją ekscytację, jak się raz na pięć lat wygrywa El Clasico, natomiast e, Radziłbym trochę lodu przyłożyć do głowy.
Myślę, że Krzysiak gubi arogancję. Ja myślę, że Real jest zespołem, który błyskawicznie potrafi się mentalnie odbudować, czego doświadczyła jego ukochana Barcelona w El Clasico.
Mateusz to chyba w Canal Plus jeszcze pracował, jak ostatnio Real wygrał klasyk.
W tych sprawach jednak pryncypialnych to wydaje mi się, że jak, jak człowiek człowiekowi podaje rękę, to przynajmniej u mnie na Podkarpaciu zawsze słowo było droższe od pieniędzy i no i tak jak, tak jak się umówiliśmy, tak zrobiliśmy i, i zaczęliśmy tę naszą...
Kto z frontmenów kanału sportowego ma najlepszą głowę do picia?
O.
Więc e, to musi być poważna analiza, poważne pytanie.
No.
Ja, ja chyba się z góry przyznam, że ja mam najsłabszą.
Musi być poważna analiza. Odrzucam smoka, odrzucam smoka, gdyż jest mało litrażowy.
Dlaczego?
Znaczy nie piję, piję rzadko i jakieś białe winko, tak generalnie tak nie za poważnie.
Mnie też możesz odrzucić. Ja, ja mam słabą.
Michała odrzucam, zostaje na polu bitwy ja i Mateusz.
Musielibyście e... kiedyś się zmierzyć.
Cicho, cicho, poczekaj,
Musielibyśmy się zmierzyć, ale mimo wszystko postawię na siebie.
Jesteśmy meliną.
No tak.
Bo tak powiedział śpiewak.
No Tak.
Jak mówi śpiewak, no to...
Ja się za melinę nie obrażam.
Pa...
Ja się obrażam. Ja nie jestem żadnym meliniarzem.
Tak?
Tak.
Internet...
Czat pisze, że ja mam dość, że śpię, jestem na bani. Co? A ja dopiero piszę, a ja dopiero piszę, piję drugie tutaj, wiesz, piwo zero razem z Krzysiem.
Hejterzy,
Potężny. Michał, nie mów Krzyśkowi na pan. Na pana trzeba mieć wygląd i pieniądze.
My, myślę, że w Dębicy musi powstać pomnik prostego chłopaka z Dębicy.
Także bez oceniania, kto miał rację, bez tutaj wartościowania, kto bardziej przegiął, kto użył zbyt wielu głupich argumentów albo brzydkich słów. Uważam, że po prostu to było nie na miejscu w dyskusji publicznej dwóch facetów, którzy zbliżają się do pięćdziesiątki. No. Kiedyś tak nawet się pośmiałem z kolegami, powiedziałem, no, no jeśli coś takiego kontynuować, to tylko w usłudze pay-per-view, no.
Panowie, zapraszam do szatni.